No chodź, zobacz.
Ja pierdzielę. <laughs> Co to ma? Co to ma być? To, to ja pierdzielę. Dlaczego McQueen?
Co?
Dlaczego auta sobie Ninjago?
Bo lubisz auta i lubisz Ninjago i lubisz też Skyrima.
Ten Pili. Ten Pili był już ułożony dawno temu, bo... Bo co? Bo sama mi go pokazałaś.
No akurat go tak. No. Marcin! <laughs> Ja to dodam do filmu, nie?
<laughs> Przepraszam.
<laughs>
To jest nasze zdjęcie i serduszko.
A śmierdzi, weź ty się wstydź.
Uff!
Mordo.
Uff! <laughs> O, to było mocarne, bo nie mogę.
No.
<laughs> Nie, nie wstawię nawet tego.
dziesięć na dziesięć. dziesięć na dziesięć, sztoba, mordo. Pyku! <laughs>
To jest kolejny list, tak jak w rocznicy. Ja nie piszę listów, ja nie umiem pisać. To jest najważniejsze, nie? sto lat.
Umiesz wszystko.
Hej słońce, wszystkiego najlepszego w dniu twoich dwudziestu dwudziestu drugich urodzin. Dzięki i dziękuję, że jesteś w moim życiu, bo bez ciebie to nie to samo, mordko.
<laughs>
Nie wyobrażam sobie już ani jednego dnia bez ciebie, jesteś najlepszą na świecie. Proszę, nigdy się nie zmieniaj, bo uwierz mi, kocham wszystko w tobie, dosłownie wszystko. Życzę ci zdrowia, wymarzonego samochodu, naszej wycieczki do Japonii i Stanów kiedyś. Ogólnie zwiedzanie świata. No i naszego domu, gdzie reszta naszej historii będzie dalej się tam budować. Kocham cię, młody Martyna. O, ty stara! <laughs> Oj.
Mm, piękny gad, słuchaj, mordo.
Ojej, słońce.
No co? Chodź.
A, ja się siku, a nie kurczę przygotować wszystko.
Czekaj, Charlie, czekaj, czekaj. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Aha, <laughs> okej.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Marcin! Torta, ale jest złe życzenie.
Mhm.
Ale takie już prawdziwe, prawdziwe.
Tak, no.
Pewno?
Aha.
No daj. Woo, let's go! Brawo! Absolute, absolute cinema.
Tak, absolutnie.
Ej.
O.
<laughs> O.
Fajnie.
O! Żeby nie wybuchło. Dobra, proszę, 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 proszę. Dajesz. Kos, tak?
Żeby się nie pieniło. Nie, w drugą stronę, <laughs> jak ty chcesz?
Tak?
No, żeby się nie pieniło.
<laughs> Poleci jak na skos. <laughs> Dajesz i do dna.
Pełną?
Do dna?
Um.
Marcin. Wszystkiego najlepszego, tatuś! Wszystkiego najlepszego! <laughs> Zapisaliśmy. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Oh yeah.
Lubię jak jesz.
No. Ale szczerze, ładnie wyglądasz. Naprawdę. Leję. Papier, papier. Super.
Zapomniałem.
Dziesięć, żartuję, siedem.
Trzy.
Nie, to miało być takie...
Pięć.
Nie. <laughs>
Sześć. Dwa. Trzeba mocniej, trzeba mocno strasznie. Trzy. Prawie.
Prawie.
Nie, to nam piłki zabiera.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.